Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak radzić sobie z crashującym F L Studio. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Cześć, z tej strony Bonifacy, kolejne Self Made Tips przed nami. Dzisiaj pokażę Wam, jak radzić sobie z crashującym F L Studio, a wiem, że to jest dosyć częsty problem, z którym spotyka się wielu użytkowników. I dzisiaj, moi drodzy, pokażę Wam, jak sobie z tym poradzić. Pierwsze, co chcecie zrobić, to wejść w opcje, moi drodzy, uruchomić File Settings, czyli ustawienia plików i tutaj macie coś takiego jak backup. U mnie jest on ustawiony jako frequently, co pięć minut i przed, e, ryzykownymi operacjami, czyli takimi, które mogą gdzieś tam spowodować crash. I tutaj ustawiamy sobie ilość, e, tych zapisów, liczbę tych zapisów w zasadzie. Ja mam ustawione na sto, sprawdza się w zupełności, natomiast możecie sobie ustawić tutaj w zasadzie dowolną liczbę, tak jak widzicie, i nic tutaj się nie stanie, po prostu będzie się tworzyć więcej tych plików zapasowych. Jeżeli wam coś skreszuje, możecie się cofnąć do ostatniej operacji. Tutaj macie opcję Revert to Last Backup. Oczywiście jest to jedna z możliwości, ponieważ jeżeli rozwiniecie sobie browser, to macie tutaj folder o nazwie Backup i tak jak widzicie, mamy tutaj szereg różnego rodzaju zapisów i widzicie też, o jakiej godzinie ten zapis był wykonany. Także jest to dosyć przydatne narzędzie, wiecie, ile, ile minut się cofacie tak naprawdę i mam nadzieję, że będziecie z tego korzystać możliwie jak najczęściej, chociaż nie życzę wam crashującego F L-a. Dzięki wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w przyszły wtorek o osiemnastej. Cześć! Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.